Siema, jestem bizonej, a to jest Fallout cztery. Nie chciałem tutaj wchodzić. Ja zanim pójdę do bunkra, bo to chcę zrobić, to chciałbym sobie ulepszyć tą brońkę. Zainstalowałem tyle modyfikacji do bro- tych nowych broni i tak dalej i nie używam tego. W ogóle zmieniłem E N B, czy jak się to nazywa, które zmienia w ogóle wygląd, światło i tak dalej. Ponieważ poprzednie to z poprzedniego odcinka się spierdzieliło kompletnie i wszystko było rozmazane. Teraz to wygląda tak bardzo ostro. Albo też jest rozmazane? Nie. Proszę bardzo, to jest standardowy karabin wojskowy, jest fajnie spolszczony i tak dalej. Co można by było zrobić z tym karabinem? Mógłbym sobie dodać automatyczną komorę zamkową, bo tutaj nie ma niczego innego. Dziękuję bardzo. Długa polimerowana lufa. Ta? Co to dodaje? Dobra, uwaga. Uwielbiam to, że tu sobie mogę zobaczyć z boku. Zasięg dwieście piętnaście. Wow! To jest warte ulepszenia, ale mi w nosie kręci. Jak zaraz kichnę. O, jeszcze lufa snajperska, jeszcze lepsza. Karabinier, znawca spluw. Co? Czemu karabinier? Tylko zmiana lufy i muszę karabiniera do tego? No, to, to trochę wymagające. No ale to nieważne, to jest dwieście piętnaście, ta broń. Kurde, ta broń to chyba jest naprawdę nie tylko na średni dystans, czyli taki karabin automatyczny, ale też na daleki. Mm. No nieważne, chociaż nie, patrząc na damage, to jednak chyba raczej nie. E, długa lufa strzelca, strzelca wyborowego, cyk. Polimerowana kolba. E, co nadaje? A celność, okej, sześćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt trzy. A dawaj, dawaj, niech będzie. Wszystko oczywiście marnuję. Yy. Duży magazynek czy szybkie przeładowanie, co? Hmm. No dobra, niech będzie duży magazynek, okej? Niech będzie. Standardowy celownik, kolimator. Yy, kolimator, cyk, niech będzie. Modyfikacja wylotu. Tutaj mógłbym sobie coś dodać, ale to pospada mi to, wzrasta mi celność. W ogóle mogę tłumik sobie ogarnąć. Eee, co tu mogę sobie dodać? Obrażenia trzydzieści dwa. Znaczy dodać, no nie dodać, tylko ulepszyć tak broń. trzydzieści dwa chyba najlepszym pomysłem było. Gdzie to jest? Tutaj. Szybkostrzelność dziewięćdziesiąt. Czy to jest dużo? Chyba tak. Tak strzelam. Jak się okaże, że wydałem na głupoty moje zasoby, to będzie lipa. Bractwo stali, jakąś naklejkę, ale nie mogę tego zrobić. Magazyn naklejek dla karabinu służbowego? Aha, okej. No dobra, mam gdzieś te naklejki. Farba płomienie. Wow, ale nie no. A co z resztą? Co? Gdzie reszta? Po, pomalowana? Nieważne, niech będzie. Aha, czyli git, okej, ogarnięto. To jakby to nazwać. Proszę bardzo, Jean. <laughs> Nie wiem dlaczego Jean, ale niech będzie. E, czy ja mam go dodanego? Boże, jaka mgła jest. E, czy ja mam go do... O, już nie mam mgły? Okej, dziwne to było. Dawaj, dwójka, cyk. Nie mam mgły. Także mam broń i idziemy działać. Mam kolimator. Trzeba będzie wypróbować, jak to działa. Jak coś, to w wszelki wypadek mam też drugi karabin. O, Sturgius. Uwaga, czekaj, wypróbuję. Czekaj, czekaj, Sturgius. Czekaj, uwaga. A.
A, wiesz co, Sturgios, nie ruszałby się tak szybko, to bym cię może trafił. Nie przeszkadzajcie sobie, działajcie tam. <laughs> Jak ten samolot zawsze tutaj spawnuje przeciwników. Nie interesują mnie oni, idę do bunkra. Bo tutaj tak nic ciekawego nie odkryję, a pokonywanie przeciwników ciągle z tego samego miejsca jest dla mnie nudne. Więc nie ma... Powiem szczerze, naprawdę wygląda fajnie to wszystko. Tak, tak jednak jest trochę wyprane z kolorów, nie? Ale, ale nadal wygląda to wszystko ładnie. Ta woda trochę dziwnie wygląda. Może faktycznie jest za mocno podbita ta, yy, ta ostrość? To jest to miejsce, w którym zginąłem. Bo mnie zarąbała ta... Yy, o, tutaj w tym miejscu. O, ten dziad, ten dziad mnie zarąbał. Kurde, gościu miał taki damage, on napierdzielał mnie z pięć pięćdziesiąt sześć, nie? Z tej amunicji, z dziadowskiej. Powiedziałem, że się zemszczę kiedyś, ale nie tym razem. Teraz zmierzam do bunkra. Co to jest? Pies? Przeciwnicy? Wow! Let's... No, próbujemy. <laughs> Ja pierdzielę, jaki damage. Holy Jesus. Sawka pluskwy jest bardzo fajna, ponieważ to jest kwas. A kwas jest potrzebny do wielu rzeczy. Mięso branina. Wieża radiowa trzy S M U osiemdziesiąt jeden. Coś tu mogę zrobić? Terminal wieży przekaźnikowej? Wysuń anteny, gotowe. O, proszę zachować odstęp? Ale do czego to służy? Nie mam pojęcia, powiem szczerze. Aha, okej. Chwila, chwila. Anteny? To może radio? Sygnał radiowy Greenbrier. Coś tam słychać? Nie wiem. Flaga. Tu, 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 tu. Układ scalony, dziękuję. Co to za chata w ogóle jest? Ha, chata bogata? <laughs> Odlot, mięso radrakana. Mm, upiekę, zrobię sobie z niego naleśniki. Terminal. Aha, proszę bardzo. Powiem szczerze, nie spotkałem się czegoś takiego, żeby na jakimś domku z dupy był zablokowany terminal.
Yes.
Jest. Powiem szczerze, mogliby zrobić <laughs> sterowanie protektronem? Aktywuj jednostkę? Gdzie jest protektron? Sterowanie reflektorami C? Strasznie niewygodnie się patrzy na ten, na ten terminal. Jest tak dziwnie zagięty. Nie mam pojęcia, dlaczego y, tam jest protektron, ale to nieistotne w tej chwili. Teraz mam się dostać do bunkra i tyle. Dzień dobry, do widzenia. A ja nie zapisałem sobie gry, więc będę musiał wszystko od nowa robić. W sensie, w sensie do ulepszać brońkę. Blokada zwolniona, dziękuję bardzo. Zwolnienie blokady. Zagramy w lotto? U!
Boże. Ja jestem strachliwym gościem, okej? Nie celuj do mnie, kiedy wchodzę. Ja pierdyle.
Freeze. One more step and I'll, I'll blow your damn head off.
Freeze.
Who are you? Who sent you? How did you get in here?
Uspokój się, dziadku.
Back off, old man.
I know.
O.
No, no. What, what are you doing here?
A, ja mam odpowiedzieć. Jesteś Paladyn Brandis? Ten bunkier zwrócił po prostu moją uwagę. Czy to ma znaczenie? Rzuć broń, a porozmawiamy. Wystarczyło podążać tropem nadajników ratunkowych twojej grupy. Doprowadziły mnie tutaj tu holotaśmy. Eee, a dobra, da,
I followed the distress beacons left by your team. Their holotapes led me here.
The others?
małe te napisy są.
What, uh, what happened to them?
A, jacy, pozost- jacy pozostali? <laughs> Nie żyją Paladynie, mam ich nieśmiert... Ojejku, to nie jest dobry ten tekst, nie? Nie chcę się z nim bić, nie? Jacy pozostali?
The others?
The others, the others, what happened to them?
Nie żyją po prostu.
They're dead, Paladin. I recovered their tags.
You, you, you did? Thank you. This, this really means a lot to me. I tried to go back for them, you know. There was nothing I could do, not alone, but, but I'd hoped. You've been through a lot to find me. I should, I should give you something. I've collected a lot over the years. Technology, odds and ends. If, if you see anything you want, take it, take it.
Co tu robiłeś przez cały czas? I to wszystko? Żegnaj, Brandis. <laughs> Do widzenia, cześć.
What have you been doing all this time?
I, I try to do some recon, explore a little, but I'm, I'm all alone. It was, it was just too much, too, too much of a risk. So I've been hiding so long. Three years. Yes, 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 about that. Too long.
Uwielbiam kamery, kamerę w Falloutie cztery. Gościu sobie mówi, ja tam stoję, widać mnie też, nie? Nie tylko, że jest skierowana po prostu kamera tak jak na przykład w Falloutie trzy, Falloutie New Vegas, tylko na tego, z którym się rozmawia. Nie, nie, nie. Jestem ja i on. I to jest świetne. Poradzisz sobie to wszystko. Poradzisz sobie? To, i to wszystko?
You all right?
Chwila, chwila, jeszcze powolutku.
Are you gonna be all right?
I'll, I'll manage. I'm so used to hiding and fighting. Everyone, everything.
I to wszystko?
Is that all?
I live alone. Avoid other people. Everyone. Everything. What do you want? I could let you sleep here, I suppose. That's all right. Or, uh, or try the food. I don't have much, but if you're hungry. The only other thing I have is my gun, and no, no, I still need it. I, I can't let you have it.
Dobra, spokojnie, ma sprawy. Po pierwsze, jest, jakby udało mi się go przegadać na czerwonym, na czerwonej charyzmie. Teraz spróbuję żółtej.
The Brotherhood needs you, Paladin.
Czy się uda, czy nie, to zobaczymy.
It's time you reported in.
No, there's no going back. Not for me.
No i dupa.
Not anymore.
Are you sure you won't reconsider? We need you, Paladin.
No, there's no going back. Not for me. Not anymore.
No to żegnaj, Brandis. Umrzesz tutaj sam.
Farewell, Brandis.
Goodbye. And, uh, and thanks.
Tak. Wydaje mi się, że trochę są za małe yy, napisy, ale nie wiem, jak to zwiększyć. Dodałem sobie taki bardzo fajny H U D, gdzie po prostu wszystko jest takie yy, oszczędne, nie? Imersyjne. No ale przez to też zmniejszone są napisy. Nie wiem, kto to wymyślił, ale głupota to jest, nie? Takie małe napisy, ledwo co je widać. Na komputerze jeszcze, jak ktoś na przykład obejrzy ten film, a jak na telefonie, to już jest ciężej. A nie wiem, nabój do strzelby trzydzieści osiem, ogniwo fuzyjne, dziękuję bardzo. Wyłączony limiter, holotaśma Paladin Brandis. Dawaj, ja to sobie odsłucham, tylko najpierw sobie...
Look, just, uh, just take what you need and go.
Ad Victoriam.
Perfect.
Wow, Custom Brotherhood Paint, która była wykonana, został wykonany przez, znaczy to malowanie zostało wykonane przez Paladin Brandis. To daje pięćdziesiąt procent więcej obrażeń przeciwko supermutantom. No tak, oczywiście. Bractwo Stali i supermutanci, odwieczni wrogowie. Dawaj. Kapsel, to, tamto. Yy, ołowiowy wygotowany ten. Nie, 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 dziękuję bardzo. Ja to. Strój Instytutu jest genialny, bardzo go lubię, ale i tak celuję trochę w inny strój. Yy, chcę zobaczyć tą broń, bo nie mogę się skupić i to ciągle o niej myślę. Dawaj, Ad Victoriam, pokaż. Wow, to jest ten karabin V A C, jak się nazywa. Dawaj. Wow. O, to ciekawe. Fajne to jest. Jaki damage on zadaje? Pokaż. Eee, sto obrażeń. Wow, fajne. Nice, nice. Lubię takie elektryczne, znaczy energetyczne bronie. Podoba mi się to. Dobra, mamy się zgłosić do Paladyna Vansa Dansa. On znajduje się tutaj. Powiem szczerze, ten Paladyn Brandis, on powinien nazywać się jedyny ocalały, a nie ja. Przeładuj elegancko. dziesięć pocisków? Gdzie ja to zużyłem? Nie wiem. Ta broń, ta, kurde, ten standardowy karabin jest fenomenalny. Super się z niego strzela i szybko gasi przeciwników. Eee, tutaj mam, mam zapis, okej, genialnie. Gdzie jest Paladyn Danse? Chodź, siema.
You're back. Any word on the patrol?
Eee, uwaga, przepraszam, jakim patrolu? <laughs> To by było dobre. Jedyna osoba przeżyła, Paladyn Brandis. Udało mi się odnaleźć ich szczątki. Siedem osób zginęło, przetrwał tylko Paladyn Brandis. Można zamknąć śledztwo w sprawie zaginionej grupy zwiadowczej. Przeżył jedynie Paladyn Brandis. Dobra, yy, trzecia opcja.
I found their remains. Seven dead. Only Paladin Brandis lived.
He's a survivor. Always was.
Może wrócić do bractwa. Martwię się o niego. Zmienił się w paranoika, jest niezrównoważony. Nie ma co się... Czemu on mru... Co to za oczy? Co on ma z oczami? Nie mam pojęcia. Eee, martwię się o niego, zmienił się w paranoika, jest niezrównoważony. Co się stało z jego oczami? On Chińczykiem jest, czy co? A może zmęczony jest?
Excuse me, I believe we were
Przepraszam, daj mi się skupić na tym, co ja tutaj robię, okej, Paladynie? E, czy tam kim tam jesteś? Nie ma co się z nim, nim przejmować, wrócił się od bractwa, żyje i ma się dobrze. Dobra, jestem ciekaw, e, czy może wrócić do bractwa?
Can he come back to the Brotherhood?
Right now, we can use all the help we can get. But long term, that's not my decision to make. At the very least, he'll be placed under observation. It could be months before he's cleared for duty. Is there anything else we need to discuss?
Jak zapamięta ich bractwo? To już wszystko i to już wszystko? Aha, okej. Mam przekazać ich holotaśmy? O, właśnie.
Do you want their holotapes?
Yes, I'll take them. If we make it back, I'll see that the tapes are delivered to their next of kin.
To już wszystko, to już wszystko. <laughs> Jak zapamięta ich bractwo?
How will the Brotherhood remember them?
They faced their mission with courage. They fought with honor against overwhelming odds. They lived and died together as brothers. That is what it means to be a member of the Brotherhood of Steel.
Okej. To już wszystko. Hmm, które wybrać? To wszystko, to już wszystko, to już wszystko? Nie wiem.
That's everything.
All right. I'll prepare a full report based on your investigation. If we make it back, I'll see that the Brotherhood honors their memory. Under the circumstances, there's not much I can offer you for your service. I hope some caps will suffice. This was no easy mission. You've earned my respect, Initiate. Well done.
No spoko, do zobaczenia w piekle. Znaczy w sensie co? Zaginiony patrol ukończono.
I hope this means you're ready to head back out there.
Strasznie.
There's so much we've yet to uncover.
<laughs> Kiss my ears. I chyba spróbuję przywrócić te poprzednie, poprzedni wygląd tego H U D-a, bo powiem szczerze, że za małe te napisy są. Strasznie ciężko mi się nawet mnie się je czyta, więc mam w ogóle następny poziom. Co ja w ogóle tutaj rozdałem? O dwudziesty czwarty poziom i nie, nie rozdałem tego poziomu? Okej, wydaje mi się, że miałem dwudziesty czwarty poziom i punkt rozdałem, ale jak widać się myliłem. Że dam w złomiarza, żeby z rozbieranych rzeczy dostawać światłowody i elektronikę i takie tam inne rzeczy. Widzę, że e, ogólnie jeżeli chodzi o zadania, to wygląda na to, że wszystko zrobiłem, co mogłem, e, ale jak już powiedziałem też, e, zrobię u tego frajera jakąś misję.
Excuse me.
Powiększyłem misję, Boże, powiększyłem napisy, już nie są takie małe. Reszta H U D taka mała może być, a co tam. Ale napisy mają być większe.
So, ready for your assignment, hero?
Trudno powiedzieć, nie, o co chodzi.
What's your problem?
My problem is I can't figure you out. You come from out of the blue, take down a few ferals, and suddenly you're all buddy-buddy with Paladin Danse. I don't know if you're serious about being a part of the Brotherhood, or you're just biding your time until you find whatever it is you're looking for.
Bo się popłaczesz.
Either way, until you tuck a few of these assignments under your belt, I'm gonna be keeping my eye on you. Now, you ready to go or what?
Eee, no, co muszę mówić tak jest, ale niech będzie.
Ready.
Then listen up. Like it or not, one of our most important duties is to keep the Commonwealth clear of the trash. I'm talking about mutants, ghouls, synths. The abominations the damn eggheads caused when they started playing with their toys. This op is simple. I'm gonna send you to a target, and you're gonna terminate everything that calls it home. All the details you need are right here. Don't come back until the job's done.
Irytujący jest ten cień. Proszę bardzo, stoję normalnie i gościa nic nie zasłania, a, pod... <laughs> a jak rozmawiam z nim, to normalnie wszystko lata dookoła. Dobra, gdzie mam iść? No college, coś tam, co... Gdzie to jest? Yy... Za czystość wspólnoty. College Square, oczyść ten teren. Dobra, gdzie jest to miejsce? College Square. Aha. Okej, no ja nie wiem, czy ja tam dotrę, jejku. To może być ciężkie. Gul. Co tam? Gule. Gule, walecie w głowę czule. Bo jak się wykrzaczył, co tam, kurde, narąbany? Tam jest jeszcze, kurde, przeciwnik. Kapsel. Dobra, wow, podświetla mi się coś. A, kubek, kubek. No tak, bo ceramiki mi brakuje, żebym mógł ulepszyć sobie e, mój pancerz wspomagany, bo tego mi brakuje najbardziej. Niesamowite, nie? Porąbane. No nieważne, idziemy dalej. No i na dół trzeba zejść do tego. Aha. Coś jest... Co to jest?
The global leader in the exciting field of commercial plastics. Now licensed. Apply today.
Ło kurde, nie wiedziałem, że to może tak działać. Jakie kurde potężne to jest. A! <laughs> No nieważne, nic nie mówiłem, do widzenia. <laughs> Jak potężne to jest, tak, leży. Układ scalony, dawaj. Ale dobra. Co tutaj żyje i chce zginąć? Czemu tak to wygląda? <laughs> Aż wyszedłem z gry! Przestań. Giń, giń! Rozbójniku, o kurde. Rozbójnik Alibaba mnie prawie zarąbał, dawaj. O! Giń! O kurde, giń! Dobra, wędrowiec leży. Nie wiem, czemu mi tak dziwnie... Giń. <laughs> Nie wiem, czemu tak dziwnie mi odświetla to wszystko, oświe- rozświetla. Wartowny coś tam, yy, bandycki ochraniacz. Zmniejsza obrażenia o, o piętnaście procent przy staniu bez ruchu. Tak, kurde. Zabawkowy rakietowy ten, dziękuję. Czemu tak dziwnie mi świeci, to nie wiem, ale niech będzie. Kapsel, piłka kickballowa. Można powiedzieć, że tak z cienia mi wychodzą te gule i atakują mnie, no. Tak też jest. Wcale to nie jakiś bug, nie wiem, w żadnym wypadku. Wszystko jest dobrze, wszystko działa. O, cewka przekaźnika pomocy i jeszcze ołówek. To jakiś ten, bandyta leży. Nabój do strzelby. O, ołowiane, co to jest? Ołowiany, nie, dodaje mi tylko odporność do radiacji. Nope, thank you. O, następny jest. Słyszę, jakby ktoś tam coś gadał. Albo mi się tylko wydaje, mam chyba schizofrenię, tak mi się wydaje, też może być, tak? To lepiej nie strzelać w ziemię. Kawałki igła. Ameryka sto osiemdziesiąt. Pokaż. A? Co to jest? Aj, kojarzę, co to jest. Ameryka sto osiemdziesiąt. Dawaj. O, O! Ty, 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 ty. No tak, nie mam amunicji do tego. Jakiej to amunicji używa ten Ameryka sto osiemdziesiąt? dwadzieścia dwa L R? Aha, okej. Trochę to przerażająco wygląda. Może bym zrobił tak? Nie, to nadal wygląda tak dziwnie. No dobra. <laughs> Tak jakbym miał do, tej, do tego miejsca, ładowały mi się tekstury. Okej. Nic tutaj nie będzie chyba, nie? O Boże, myślałem, że dziecko gul. Jest, rozgryź! Pogryź ją! O, jego. To coś. Uwaga! Zapomniałem w ogóle, żeby używać to, tego spowolnienia czasu. Dobra. O, Medix. No nie zauważyłem. Medix, dzięki. Gdzie jest ten gul? Pędzel. Kurde, on to był pędzel. No tak, przecież jestem w metrze. To musi być, kurde, trylion guli. To jest... O, filiżanka. To jest przecież ten. Tradycja. Mamy tradycję wepchnąć tyle guli, ile się da do metra. Fallout trzy wita was. Możliwe, że New Vegas też. Co ty robisz? Jeb, kurde, z bar. Z bara? Nie do końca z bara. Cyk, leży. <laughs> Slow mo... Slow motion. Slow motion. <laughs> Boom headshot. Załatwione. Nie, nie chcę tego zdejmować. Znaczy zmieniać perspektywy. Helebak, helebak mi nie jest potrzebny. Trochę kasy też nie. Przed... Boże, myślałem, że to jakiś potwór nowy. A ja nie wgrywałem nic takiego. Kurde, wystraszyłem się. Mówię, co to jest ten e, centaur z tego. Z Fallouta starego. Bo w tej, w tej części go nie ma. Szkoda, bo to naprawdę ohydne potwory były, ale też ale też klimatyczne. Żeby następny ten karabin? Nie, to była po prostu dziura w podłodze. Steampunk! Ale to wszystko wygląda teraz elegancko. Ja pierdzielę, o wiele lepiej to wygląda niż ten poprzedni yy, E N B. Zarąbiście. I nawet i patrząc na to, jak ja mam w ogóle komputer, nie? To naprawdę wszystko działa o dziwo. Puh, super. Co prawda to światło jest takie dziwne, ale to przez to, że wgrałem jakieś modyfikacje, żeby to... U, drzwi, trudny zamek. Czy na czerwono świeci się? Co to oznacza, że się włamuje tam? A kto mi kurde powie, że tam jest, że źle robię, co? Jaki bandyta czy coś? Mi będzie mówił, gdzie mam się włamywać? Co to ma być? Słyszę coś dziwnego.
Bingo.
E, towarzysze na stałe otrzymują pięć procent do obrażeń. Dobra, żyj i kochaj. O, uwielbiam. O, żeton do metra. Ale po co mi ten żeton? Będzie mi potrzebny, żeby go gdzieś użyć? Czy tak po prostu to jest takie dziadostwo zbędne? O, chyba że to zawiera coś fajnego w sobie i będę mógł potem skorzystać z tego. Żeby ulepszyć coś. Gaśnica. Terminal bezpieczeństwa. Nie, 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 to terminal odpala tego Protektrona. Nie chcę, żeby mi zabierał fragi. Ja sam chcę ich wykończyć. <laughs> Dokładnie tak. Napiję się Nuka-Coli i idziemy. Mogę iść w jedną i w drugą stronę. To pójdę teraz w tą stronę. W tę stronę. W tą, tamtą, tą. Halo? Cześć! Jeb, kurde! Haha! Aha.
Następni lecą. Nie wiem, czemu to jest tak ciemno. O, leci! Dużo ich tutaj leci! Jeb, kurde, pim! No. Boże, jak z tej broni się świetnie strzela. Ja pierdzielę, gdybym miał do niej tylko więcej amunicji. Leci następny. Następny leci. Widzę cię, frajerze. Wyłaź. Wyłaź z cienia, wampirze. Chodź tutaj, chodź. Ciekawe, czy sobie można by było wgrać jakieś podziemne ten... wampiry do tego. Że można by było je... Ten gul nie podchodzi. Albo się gdzieś zablokował za ścianą. Albo pcha mnie do pułapki. Nie wiem kompletnie, gdzie ja idę. Czuję się, jakbym grał w jakiś, nie wiem, odnowiony jakiś mod horror czy coś. Ja nie przejdę, to jest zawalone. No tam, piesku, jak tam? Tam jest gul, spokojnie, widzę go. Widzę go, już nadjeżdża. Tak samo jak ten pociąg. Może tak długo czekał na pociąg, że się zamienił w gula. No tutaj leży koleżka niestety. Spoczywaj w niepokoju. Oj, bandyto jeden. Ale dostał odrzut. <laughs> Tak jest. Ceramika to się przyda. Boże, jak zarobiście. To pokazuje mi poszukiwane przedmioty. Super. Strzęp z dziennika. O, dziękuję. Okej. O, long rifle jest! dwadzieścia dwa do tego, do tej Ameryki. Do Ameryki sto osiemdziesiąt. A przesuń się, piesku, im blokujesz. Pęcherz z krwią, trzeba będzie to wypróbować właśnie na tych gulach. Przynajmniej na tylu gulach, ile jeszcze zostało. Cyk, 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 Coca-Cola, dziękuję. Mina kapslowa też się przyda, może żeby ją sprzedać, bo ja za bardzo w minach to się nie specjalizuję. Rika nie żyje. Tylko kilkoro z nas zdołało się dostać do środka. Nie byliśmy w stanie otrzymać, utrzymać bramy, było ich zbyt wiele. Mogliśmy uciekać jedynie na dół. Zostaniemy tu kilka dni. Poczekamy, aż gule się wyniosą i wtedy wyjdziemy. Chyba wybiorę się do dobrego sąsiedztwa. Tamtejsze gangi. Coś tam, coś tam. Oj, przy okazji, ten... Yy, myślałem, że gdzieś mam holotaśmę tego... Tego paladyna Brentisa czy coś, ale chyba mi paladyn Dance to wszystko pozabierał. Drain coś ukrywa, jestem pewien, no sobie zapiszę tutaj grę. O, we... ale to jest pikselozowane gdzieś dziwnie. O! Wędrowcze, zostaw mnie i umieraj. Okej, tam został jeszcze jeden, jeszcze dwóch. No dobra, spokojnie, pominąłem ich, to do nich jeszcze przyjdę. Ale na razie trzeba rozejrzeć się tutaj. Karabin, thank you. Ale weź ogarnij się. To jest woda? To jest w wodzie, myślałem, że coś się zbagowało. A dużo myślę o bugach, wiem o tym. Dobra, to może w tę stronę coś tam będzie. A? Coś tu się kryje? Gule na przykład? A, widzę. Ajajajajaj. Ajajaj, zaraz giniesz, tralala. Proszę bardzo, jaka piękna piosenka na pożegnanie tego gula. Worek cementu. Ło, ło, kurde, ruszaj się, ruszaj się! <laughs> Chciałem się trochę odsunąć, żeby mieć lepszy strzał.
Gdzie jest jeszcze gul? A nie, po prostu to były ich, ich dźwięki ostateczne. Dobra, jasne. Uch, chciałem się odsunąć, to nie była panika, nie, wcale, w żadnym wypadku. Nad, nad, nad wszystkim panowałem. Mhm. Złoty zegarek, o dziękuję. Tacka na jedzenie też może być. Rękawica kuchenna to może nie, chociaż tkanina się pewnie przyda. Okaże się, że potrzebuję jej do stworzenia. Wow, wow! Oh yeah, uwaga! Wow, uciekaj, piesku, piesku, uciekaj. Proszę bardzo, to jest piesek do zadań specjalnych, on się nie boi wybuchów. <laughs> O mój Boże, ja bym tego nie przeżył na pewno. Tego wybuchu. Dawaj, kole, co ty robisz? Dawaj. Pi, pi. Nuka kole! Nuka kole chcę. Dziękuję. Tylko na tyle, na, na tym mi zależy. Na Nuka Coli. No i dobra. Gdzie się kryją? Co tam? Jest, jest tam kto? O, średni zamek, o. To mam je zatrzymać? Wziąłem sobie tą broń, ten sto osiemdziesiąt amerykański. Jestem ciekaw, jak to będzie, jak to będzie sprzątać. O Boże, ale to jest głośne i beznadziejne jednocześnie. Boże, to było głośne i beznadziejne. Do widzenia. Jeju. To było straszne i ukończono misję. Wszyscy pokonani. <laughs> Coś tu wybuchło chyba. <laughs> Ale to była beznadziejna broń. Ja pierdzielę. Coś tu leży. O, dawaj. Czyszczący środek Abraxo. No i kurde, o to chodzi. Co to jest? Kask górniczy. O, to jest super. Nie wiem, czy to do końca tak działa, ale zaraz zobaczę. Uwaga. <laughs> Dokładnie tak. Światło mi świeci z tego. Szkoda, że to jest beznadziejne w porównaniu do tego, co mi daje to. Tutaj daje pięć, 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 piętnaście, a tu daje mi piętnaście, piętnaście, dwadzieścia pięć. I to ten kask górniczy całkowicie jest zmasakrowany statystykami. A no tak, to wyrzucę to. Puf. Już nie jestem przeciążony. Jakie to jest ciężkie w ogóle. Kapsel! Co to jest? Jakiś skórzany napierśnik. Uuu, dwadzieścia pięć. Hmm. Może i nawet by był lepszy od tego, co aktualnie mam. O, klucz ze stacji College Square, dzięki. dziesięć milimetrów, karabin myśliwski. Da, uh, da, pocałuj mnie, wiesz gdzie? E? A nie powiem ci. Dawaj, dzięki. Cyk, mogę sobie na to wyłączyć, to się podświetli? Nie, nie podświetli mi się. Nieważne, nic nie mówiłem, taśma klejąca. A jestem znowu przeciążony. Piesku, chodź tutaj.
Hey.
Chodź. No chodź, tak. Pominąłem gościa i amunicję, rakieta, nie, rakiety nie, ale nie, idź, pie, y, psie, idź.
Hey.
O, dziękuję bardzo, dziesięć milimetrów, to chciałem. Jakim cudem ja to pominąłem? Aha, bo ja kompletnie tego nie wiem, to przecież ten gul to... Okej, nieważne. Ja w ogóle tak sobie myślę, ale jestem ninja, chodzę po cichu, a potem patrzę, a tu sobie wyciszyłem dźwięk kroków. Powiem szczerze, przez chwilę myślałem, że mi się gra w ogóle nie załaduje, naprawdę. Ładowała się i ładowała.
Ja będę musiał się jeszcze troszeczkę pobawić z tym E N B, bo mimo, że gra wygląda naprawdę fajnie, to jednak yy, ten, te cienie dookoła, nie? To wyglądało jak z horroru w tym metrze, ale to był jakiś bug, trzeba to naprawić. Trzeba się naprawdę teraz przygotować porządnie. Będę teraz szedł w następnym odcinku do Diamond City, gdzie to jest? Klejnot Wspólnoty, Diamond City. Tam pójdziemy i rozpoczniemy w końcu wątek główny. Ja się tak szlajam po tym świecie i to jest fajne, no ale też warto ruszyć ten wątek główny, bo nie chcę robić tej serii w nieskończoność, a gra nie jest taka krótka, patrząc na to, że jest wątek główny, D L C mam wszystkie, więc też będę chciał je zrobić.
Look who's back. I take it that area's clear?
Dawaj kubek, frajerze. No co, co?
I hope this means you're ready to head back out there. <laughs> There's so much we've yet to uncover.
Ja bym tak walnął, tak? O, <laughs> chodź tutaj.
Hi. About time you showed your face. I take it that area's clear?
Musisz mnie męczyć? No niech będzie.
Affirmative.
Impressive. Keep proving your worth. I may start to trust you. Here, the Commonwealth won't be running out of vermin anytime soon. Take a breather if you need it. When you're ready, just say the word.
Psz. A, muszę się jeszcze przygotować.
I'm not ready.
Right. I better not catch you screwing around when there's work to be done out there.
Ej, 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 słuchaj, a ty co ty robisz właściwie? Powiedz mi, co ty właściwie robisz? No powiedz mi, no, wytłumacz mi, co ty właściwie robisz. Siedzisz na dupie i nic więcej, co? Może byś ruszył się, jesteś rycerzem czy kurde frajerem, ha? Yy, łupy, zdjęcia i sześć dymiących du- luf?
I've gotten some intel on more artifact locations. Ready to head back out there?
Znajdź ciało listonosza? W co mógłbym sobie rozdać punkt umiejętności? Znawca spluw trzy, dziękuję bardzo. <laughs> Nie trzeba było się długo zastanawiać. No i co? Co się gibiesz?
Look who's back.
Co? Boom.
Hope this means you finally got the guts to clear out another location.
Na szczęście cię nie trafiłem. Wcale to nie tak, że ja w ogóle cię nie trafił, bo nie umiem strzelać. Nie, nie, nie. Po prostu cię nie trafiłem, bo chciałem oszczędzić ci strzału. <laughs> I takie tam. <laughs> No cóż, dzięki wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku z Fallouta cztery. No i siema.